Witajcie, zrobiłem taki głupi film opowiadający o Tibii. Te czekanie głupie. Te czekanie głupie. Elo, to ja, mam trzeci level i muszę załatwić jedzenie, bo mnie mama zabije i dwadzieścia osiem złotych. Korcze, ciemno to, jak w dopie o Tomka. Muszę zapalić te głupie światło. O kurwa, szczur mnie napierdala. Korwa mak, a a a. Okej, zajebałem go. Już się bałem, że mnie zabije. Korwa zjebanie, tylko pięć expa i na dodatek zjebane robaki. Tymi robakami to wojek się zapycha. Elo skurwysyno, jak padniesz, wezmę twojego lota, okej? Okej. To ja spadam. Znowu obsrany szczur się na mnie rzucił. O kurwa, trzy złotych warto było mu grzebać w dupie. Znowu obsrany szczur się na mnie rzucił. Choj, pomogę ci. Soń dupę, bo ci wydupczę starą. Okej, tylko nie rochaj mi mamy. O tani chory, lecę w pizdo.
Idę sprzedać szczory, lepiej żeby mnie mama nie chyciła. Elo ty pedale. Chcę sprzedać ci szczory, ale nie powiesz mamie? Nie powiem. Mam cztery ciała. Okej, osiem złotych dostaniesz. Spoko, zgadzam się. W końcu mam całość pieniędzy, dwadzieścia osiem złotych. Tylko żarcia mi brakuje. W końcu mam jedzenie, trzy kurczaki, poszedłbym na kebaba, ale nie wiem gdzie jest. To wszystko na razie.
Mamusia, tatuś, to ja. Mam cztery latka. Wszystko będzie dobrze. Ram pam pam.
Kiedy sobie wyobrażam, że miałoby was nie być, szczerze, nie miałbym po co żyć, nie miałbym dokąd iść. Cały mój świat, wszystko co mam, to wy. Kiedy sobie wyobrażam, że miałoby was nie być, szczerze, nie miałbym po co.